Nie oszukujmy się, ten skatepark też nie chcemy, żeby tak zabrzmiało, nie jest idealny. On się już trochę rozsypuje i tych przeszkód rzeczywiście mogły być lepsze i tak dalej, te przeszkody. Tylko że tu jest dwumilionowa wylewka zrobiona, te przeszkody też kosztują. Jakby wystarczy zainwestować naprawdę niewielkie pieniądze, a chętni są do sponsoringu tego, żeby to było gdzieś naprawdę na szóstkę ten skatepark, żeby był, nie? A jeżeli oni go zburzą, zrobią tutaj coś innego, pomimo tego, że pojawiła się nagle niedawno obietnica dziwna pod presją, że nagle to ma być inny skatepark gdzieś obok, co w ogóle nie wierzymy, tylko mniejszy, a zresztą to jest nieważne, no to dalej koszt będzie kilkumilionowy, nie? A tu już wszystko jest zrobione, ta wylewka jest najdroższa na każdym skateparku, nie? I tu jest gigant ta wylewka, więc nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć, dlaczego ktoś uważa, że lepiej coś wywalić, zrobić od nowa, ponieść gigantyczne koszty, niż jakimś tam małym fragmentem tych kosztów po prostu zrobić naprawdę coś, już dokończyć, żeby to było na lata ekstra.
I co ważne, my nie mamy nic przeciwko temu, że powstaje boisko do siatkówki, bo jakby fajnie, że każdy sport powstaje, tylko dlaczego kosztem innego sportu?